Hej, z tej strony Matrix, a to piąty już odcinek przygód Judyty i Kazachstanu w tym czymś. Dobra. Skoki konne i dzisiaj robimy ligę amatorkę. Szalona jedenastka, lecimy. W rzeczywistości na oficjalnych konkursach skoków FEI trzeba obowiązkowo mieć kask. No to chociaż tyle dobrego, że tutaj to mówią. Żeby wypadało mieć coś, jakieś zabezpieczenie głowy. Dobra, spacja.
Piękne okolice falistych wzgórz są dziś zalane słońcem.
No jak widać.
Witam na konkursie skoków.
No dobra, lecimy. A, tu na ukos. Aj, szujeju. No dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No. Poszło jakoś. Ale zakrętów to jest co niemiara. Tutaj, tutaj, tutaj. Skaczemy gdzieś tu chyba niedługo. Tutaj ten okserek.
Świetny występ!
Dobra, złotko. Tort, bezrękawnik, fuj i kozaki. Buty nowe. I ja cię, szaleństwo, lecimy do menu. A, co ja nacisnąłem? Menu. A, dobra, trzeba od razu zmienić te paskudne buty tej Judyty. Dobra, gdzie to będzie ja? I buty, tak, buty.
Ojej, w końcu wygląda jakoś po ludzku. Dobra. No to mogę teraz jechać gdziekolwiek. <laughs> Dobra, amatorka i tutaj galopka. Uhuhu. 2 minuty, nieźle. Czas to jedyne, co się tu liczy.
Nasza pełna entuzjazmu widownia, która zebrała się dziś wieczorem w eleganckiej królewskiej posiadłości, uczestniczy we wspaniałym widowisku.
Nie wątpię. Partajamy sobie. Prosto na ten okser chyba, tak, okser. No w sumie ta królewska posiadłość jest fajna, bo jest o wiele więcej miejsca na wszystko. Ale z drugiej strony te tory takie długie są przez to. A tutaj, jeju. No, ja wiem, że mogłem to ściąć trochę, ale nie chcę mi się powtarzać tego całego toru potem. No. Poszło jakoś. No. O! No nie powiem, bywa trudno czasami przez tę grafikę tutaj, ale idzie się ogarnąć. Sporo tu jest tego skakania na tym torze. A, już końcówka.
Świetny występ!
No, się rozumie. Dobra. Co ja tu dostaję? Bezrękawnik i bluzę z nadrukiem wydawcy. Super. Następny tor poproszę. Rozdroże.
Mnóstwo ludzi przybyło na popołudniowy konkurs skoków. Wszyscy z niecierpliwością czekają na rozpoczęcie zawodów.
Mhm. Super. Czyli ja jestem pierwsza, tor już wyjeżdżony. Fajnie. Ale ciasno tu. Mhm. Ojej, o. Trochę nie wyrobiłem. <laughs> Ja mam wrażenie, że same dzieci słychać w tej widowni, a żadnego nie widać na tym, na... A, poszło jednak. A żadnego nie widać na... Fuck, dobra. <laughs> Zagadałem się. Lecimy. Okej. Pierwszy zakręt jest taki trochę do kitu. Dobra. Dobra. Kurde, znowu w tym samym miejscu się <laughs> ciapnąłem. Ech, dobra, mniejsza z tym. Nie było. Dobra, ale teraz ten zakręt lepiej poszedł za to. Ale za to ten gorzej. <laughs> On się chyba wyrównało.
Kieruj się na
Uff. Dobra. A, i tutaj będzie to paskudztwo, którego nie lubię. No kurde. No, ej. <laughs> Dobra, wiecie co, ja to przyspieszę po prostu.
Doskonały przejazd, jeździec i koń spisali się wspaniale.
Ta, przyspieszyłem i za pierwszym razem przylazłem. Super. <laughs> O, Kentucky. Tor, kurtka i breeches z kamuflażem. Dobra, dalej.
Dzień dobry panie i panowie. Witam w Zielonych Polach. Przed nami wspaniały konkurs konnych skoków przez przeszkody.
2,48, naprawdę? Się zastanawiałem, czy w tym odcinku nie da się całej ligi zrobić, ale <laughs> może być trudno, jeżeli to tyle czasu będzie zajmować. Zobaczymy. No hej. Ile tego jest? No w sumie wszystkie blisko siebie, więc będzie trzeba uważać na zakręty. Dobra.
Postaraj się skoczyć przez środek.
W sumie najbardziej chyba nie lubię tych halowych jak na razie. O, Samsung. Co ja robię? Tapataj, tapataj, patataj. A tutaj, jej, już chciałem ścinkę robić. No, w sumie tu mogłem. Chociaż nie, ryzykownie by było. Aha, <laughs> taka podpucha. No dobra, już się do 2 minut zbliżamy. Tamto, okej. Na. Poszło.
Cudowny przejazd, jeździec i koń spisali się wspaniale.
No. No i złotko. Uff, dobra, dalej. Czaprak srebrny 1. Super. Dalej. Polne skoki. Wow. Minuta 52, no to... No, prawie minutę krócej. Tam 4 sekundy różnicy chyba.
Dzień dobry, faliste wzgórza. Idealny dzień na konkurs skoków przez przeszkody.
Hej! Hurra! Się gość nagadał. Dobra, potatajamy sobie. Dobra, parę skrótów się udało zrobić już na początku. Myślę, że mogę być dość spokojny. O ten <clears throat> wyścig, o ten konkurs. Ale w ogóle jaki posłuszny koń. I też tak mi się chce biegać i skakać. <sighs> No, już miałem nadzieję, że będzie koniec. <laughs> Ale to by było za szybko. Aż to zmyła. Tutaj teraz.
Nie skoczyłeś przez środek.
O, fuck. No ale... Cóż.
To był nasz ostatni zawodnik.
A wcześniej się witał, jakby to były pierwsze zawody. Co? Punkty karne? 4? No, nie rozumiem tego. Dobra. Od nowa, ale tym razem to przyspieszę.
Doskonały przejazd, jeździec i koń spisali się wspaniale.
No dobra, teraz jakoś to poszło, chociaż trochę się tego napowtarzałem. Dobra, mniejsza, dalej. Różowy czaprak! Tak! Fuj. Dobra, muszę zobaczyć, ile zostało tych torów jeszcze. W sumie dwa tory, dobra, to zrobię to jeszcze i będzie cała liga zaliczona w tym odcinku. Zwolnij przy ostrych zakrętach, dziękuję. Te dodatkowe tory to się tam nimi nie przejmuję.
Arena do skoków w królewskiej posiadłości wygląda pięknie w ten cudowny poranek.
Spacja. Tymi dodatkowymi może się zajmę po prostu w ostatnim odcinku na sam koniec jakoś. O, tutaj po prostu zrobię po kolei ligi. Okej, dobra, lecimy.
Kieruj się na środek.
Ale ostry zakręt to był faktycznie. A to dziaduwa. No.
Nie skacz z boku.
Dobra, na tym to trzeba uważać. To definitywnie trzeba uważać. Dobra.
Nie skoczyłeś przez środek.
Te emocje, gdy nie spadnie barierka. O, już się bałem, że tu trzeba skoczyć, dobra. No to jednak tutaj, no to jest lepiej troszkę. Okej, skoczył. A tam prościutko, okej. No.
Doskonały przejazd, jeździec i koń spisali się wspaniale.
Ale ludzi tu już jest więcej, to trzeba przyznać. <laughs> Dobra, dalej. Rękawnik, rękawiczki z nożykiem na są. Chyba co to dodatkowo już dostałem? Zobaczymy, co to będzie. 11 wzgórz.
Piękne okolice falistych wzgórz są dziś zalane słońcem. Witam na konkursie skoków.
Jeszcze mówiłeś. A tutaj. Ojej. <laughs> Się trochę za późno skapnąłem, co ja mam zrobić w ogóle. <laughs> No mniejsza, dobra. Że flagi państw są, bo czemu by nie? No, a tor ten jest całkiem fajny, to muszę przyznać. Dobra.
Cudowny przejazd, jeździec i Spisali się wspaniale.
No No, dobra. Bluza z dodrukiem Mistrzostw Świata FEI, czy tam FEI, jakkolwiek się to czyta. I Liga Półzawodowców odblokowana. Fajnie, dobra. No i nic, ale myślę, że to by było na tyle. <laughs> Kolejna liga będzie kolejnym razem. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia następnym razem. Cześć!